No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i tak jak wam obiecałem, lecimy szybciutko z balansem broni, który wraz z sezonem trzecim wleciał do Warzone. Wszystko, o czym teraz powiem, dotyczy działania broni w Warzone, także nie traktujcie tego jako balans broni do multi, bo tam był inny. Nie jest to jednak na multi, jak wiemy, aż tak istotne jak na Warzone, no bo tutaj jednak te czasy zabicia przez więcej życia, jakie posiadamy, faktycznie robią różnicę. No i teraz tak, słuchajcie, ogólnym takim zamysłem twórców w kwestii tego update'ów w działaniu broni było, z tego co mówili na callu, żeby odświeżyć, ale nie totalnie zrewolucjonizować metę, co mnie trochę zasmuciło, bo uważam, że nikt by nie miał nic przeciwko, żeby zrewolucjonizować tę metę, bo gramy już długo RAM 7, gramy już długo HRM-em, którego nawet tutaj nie ma i do tego zaraz przejdę. Także moi drodzy, lecimy. RAM 7, absolutna meta na daleko do tej pory. Maksymalne obrażenia zmniejszone z 36 na 32, środkowe z 30 na 28, zasięg obrażeń maksymalny z 26 na 24 i mnożniki w głowę oraz szyję zmniejszone, szczególnie w szyję dosyć znacząco. O ile na papierze moglibyście pomyśleć, że no nie, no to RAM 7 wypada. Nie, moi drodzy, RAM 7 nie wypada z mety. Powiem więcej, to jest za mały nerf po prostu Rama 7. Za mały. Ta broń wymaga większego nerfa, żeby się jej pozbyć z mety. Bo biorąc pod uwagę to, że nie buffują odpowiednio innych broni, RAM 7 ze swoimi benefitami dalej jest według mnie na pewno nie topową teraz już bronią, ale spokojnie taką, którą można grać. A uważam, że nikt by nie miał nic przeciwko, żeby tej broni się pozbyć na jakiś czas totalnie, nawet z gry. O tak, tak zaryzykuję takie stwierdzenie. Wiem, że <laughs> kontrowersyjne, ale wiecie o co chodzi. No mamy dość tego Rama 7. DG56 z nerfem. Tutaj został zwiększony czas przejścia ze sprintu do strzału. Po co? Nie pytajcie. Lachmann 556 i to jest ciekawe, z MW2 dostaje, moi drodzy, buffa. Tak, tak, tak. To jest broń, którą bym porównał pod pewnymi względami do Rama 7. Nawet nie stała obok Rama 7 w dalszym ciągu, pomimo tych buffów, jak coś. Ale mamy zwiększone obrażenia z 24 na 28, zwiększone maksymalne oczywiście, średnie z 21 na 24, zwiększone mnożniki trafień, ale za mało zwiększone te mnożniki trafień, od razu to widać. No i te obrażenia też odstają, także jest to Lepsza broń niż była, ale to nic nie zmieni w kwestii tego, czym będziecie chcieli grać na daleko, także nawet się tym nie przejmujcie. M13, znaczy inaczej, na dużej mapie, tak? Bo wszystkie bronie na małych mapach, takich jak Wyspa Odrodzenia, mają większą rację bytu niż na dużych mapach, przez to, że pojedynki są na bliższych dystansach, przez co wchodzą lepsze czasy zabicia, przez co łatwiej jest trafić cel i tak dalej, i tak dalej. Ale miejcie z tyłu głowy to, że mimo wszystko no, będą i tak lepsze i gorsze bronie. M13C, czyli kolejna broń z Modern Warfare 2, dostaje, moi drodzy, buffa, ale tylko na maksymalny zasięg obrażeń. Nic to nie zmienia, dosłownie. Kolejna broń z MW2, FR Avancer, dostaje, moi drodzy, wzrost mnożnika obrażeń w dłonie oraz ramiona. Też nic to nie zmienia. Nie wiem, po co takie zmiany, naprawdę. I Tempus Razorback, moi drodzy, zwiększone bardzo minimalnie maksymalne obrażenia i mnożnik obrażeń podobnie jak w przypadku FR Avancera. Absolutnie idiotyczne zmiany. Idiotyczne. Bo to powinno dostać większego nerfa, to niech sobie ruszają, ale jak już ruszają, to jakoś sensownie, no bo w takim wypadku to nic nie zmienia. Przechodzimy do karabinów bojowych. Bas B, czyli też dobra broń w dalszym ciągu, ale no nie taka topowa. Dostaje, moi drodzy, nerfa na szybkostrzelność z 660 pocisków na minutę na 600 pocisków na minutę i dodatkowo, moi drodzy, na aftermarket Jack Outlaw 277 takie zmiany, jak tu widzicie, to są nerfy po prostu na ten aftermarket part, no między innymi spadek maksymalnych obrażeń. Też niewiele to mimo wszystko zmienia w kwestii Basa B. No come on, come on. MTZ 762. Maksymalne obrażenia zmniejszone z 40 na 38 i środkowe z 38 na 35. Kolejny nerf, kolejny bardzo minimalny nerf. MTZ 762 dalej posiada swoje wielkie atuty i będzie trochę gorsza niż była, ale nie taka, że już nie ma sensu nią grać. Kolejny przykład właśnie tego typu. SOA Subverter, więc nowy karabin bojowy z drugiego sezonu. Maksymalny zasięg obrażeń zmniejszony o 2,5 metra mniej więcej oraz, moi drodzy, ten środkowy z 40... Czekajcie, co? Tutaj się wkradło chyba jakiś błąd, bo jak maksymalny zasięg obrażeń to tylko 22 metry, a środkowy to 41? Coś im się tu pipsznęło, że tak powiem. No nieważne. Zwiększyli też sprint to fire, czyli prędkość przejścia z biegu do strzału i prędkość celowania, więc SOA Subverter będzie większym klocem, będzie miał mniejszy zasięg obrażeń. Czy to jakoś Bardzo wpłynie na tę broń? Nie. SOA Subverter dalej będzie ok bronią. Jak najbardziej. To jest bardzo nijaki nerf do tej broni. I Sidewinder, nikogo chyba to nie interesuje. Zwiększyli mu o dziwo prędkość pocisków z 600 na 770 i zmniejszyli przejście ze sprintu do strzału, także Sidewinder z buffem w tym przypadku, ale takim, że to też nic nie zmieni. Pistolety maszynowe, moi drodzy. Tutaj HRM. No, to, że nie ma na początku HRM-a, każdy zadaje sobie z nas pytanie, o co chodzi. A ja wam powiem, że nie wiem, o co chodzi. Oni chyba się walnęli w tym, co mieli zrobić, bo HRM bez żadnych zmian, słuchajcie. Najlepsza broń na blisko, najbardziej używana, bez zmian. Ale przejdźmy do tych broni, w których się coś zmieniło. RAM 9, maksymalne obrażenia z 30 na 27 i Sprint to Fire zmniejszony ze 178 na 147, czyli bardziej mobilny, ale mniej bijący RAM 9. Jest dalej HRM, także RAM 9 nie powinien Was i tak interesować. AMR 9, ok, to już jest broń, która miała najlepsze TTK na blisko z PM-ów, więc tutaj jakieś zmiany mogły nadejść i nadeszły. Mamy nerfa. Zmniejszono te maksymalne obrażenia, minimalne obrażenia również. Co prawda poprawiono mobilność, ale generalnie jest to nerf do AMR-a 9, bo ta broń, jej jedyną zaletą było TTK. Według mnie fatalny feeling, ale TTK nadrabiało. Teraz TTK już nie będzie nadrabiało, możecie zapomnieć prawdopodobnie o AMR-ze, tym bardziej, że HRM jest bez zmian. Powtórzę to raz jeszcze, niesamowite. Rival 9, moi drodzy, zwiększony czas przejścia ze sprintu do strzału, nieistotna zmiana. HRM 9, przepraszam, pomyliłem się, no jest, no tak, no. No okłamałem was. Zwiększyli mu o ile? O 16 milisekund przejście ze sprintu do strzału. Brawo. Fenomenalny nerf HRM-a. <laughs> Niesamowite. Striker to samo. Striker 9 ze zwiększonym maksymalnym obrażeniem. WSP 9. No generalnie mobilność pogorszyli większości PM-ów. Niektórych poprawili, ale w większości pogorszyli, bo mamy zwiększone przejścia ze sprintu do strzału. Co prawda w broniach z MW9, z MW2, co ja już mówię, zmęczony jestem. MP5 na przykład dostała, moi drodzy, tutaj buffa, bo zwiększyli jej obrażenia i zasięg. MX9 to samo i BAS P to samo. No to przynajmniej jakieś PM z MW2 będą lepsze.
Ale na pewno nie tak, że będą w mecie. Tego się nawet nie spodziewajcie, bo spójrzcie na bardzo prostą zależność. W takim ramie dziewiątce z 30 zmniejszają maksymalne obrażenia na 27, a tutaj buffują z 26 na 28. To są bardzo minimalne zmiany. Te bronie mogą gdzieś tam powąchać metę, ale na pewno nie będą topowym PM-em, gdy HRM nie dostaje takich nerfów, jakie powinien dostać. RKM-y. Bruen MK9 z nerfem, Taku Eradicator z buffem. To mnie cieszy, lubię tę broń, mimo że już była w mecie, nie wiem, jakoś mam sentyment do niej, fajna broń. Rapha z MW2 z buffem, HCR z buffem, a RAL z nerfem. Ruszyli Rala, no czajcie to, nie. Ja nie mogę. Nie wiem czemu, ale tak mnie to bawi, ten balans broni, że po tym, co oni mówili twórcy na kolu, że <laughs> nie, nieważne. Maksymalne obrażenia zmniejszone z 74 na 70 na Tempus Torrencie. Snajperki, to może was zaciekawić. Niestety żadna z nich nie otrzymała nic takiego, co by było warte uwagi, więc nawet nie będę wam zajmował czasu, po prostu sobie spójrzcie i sami odpowiedzcie na pytanie, czy warto tracić na to czas. Pistolety Renetti na metr 20 dalej będzie strzelało mocniej. No. W kwestii dodatków jakieś tam zmiany powchodziły. Ja to już przeanalizowałem i nie jest to totalnie nic interesującego albo ważnego. Po prostu niektóre popularne dodatki działają troszkę gorzej, dają gorsze benefity, niektóre troszkę lepsze benefity, ale to nie będzie nic takiego, co zrewolucjonizuje to, jak składamy bronię. Następnie, moi drodzy, mamy lekkie zmiany w kwestii działania ulepszeń. Boże, nie ulepszeń, tylko wyposażenia. Na przykład Semtex dostał nerfa. Jak sami widzicie, zasięg obrażeń Semtexa został zmniejszony i w tym momencie EOD, czyli ten atut Saper, będzie, moi drodzy, chronił was od powalenia, gdy ktoś przyczepi wam Semtexa. Breacher Drone, czyli ten dronik, dostał, moi drodzy... A, dobrze, dobrze, bo już się bałem. Dostał buffa na zasięg obrażeń, jakie zadaje, ale absolutnego nerfa na obrażenia, jakie zadaje. Więc to jest nerf. To jest bardzo duży nerf Breacher Drone'a, bardzo dobrze. Claymore, moi drodzy, również z... nie, w tym przypadku z buffem. Claymory są mocniejsze. Poważnie? Taką zmianę mi robicie? Claymory mocniejsze, tak jakby już nie były mocne. Mołotow dostaje, moi drodzy, również buffa, bo szybciej zadaje obrażenia. Więcej tych obrażeń, czyli szybciej zginiecie. Te TTK na Mołotowie wzrasta, jeżeli tak to mogę powiedzieć. Na Drill Charge'u nic rewolucyjnego, mamy tutaj po prostu takiego buffa, który no może gdzieś tam spowoduje, że będzie więcej tych Drill Charge'ów używanych, ale wątpię. Granat termobaryczny z buffem. To ciekawe, bo dużo więcej obrażeń po prostu będzie zadawał. Można to przetestować, czemu nie? Ciekawa zmiana w kwestii działania min, bo jeżeli wy aktywujecie taką minę, to otrzymacie wyjściowo 155 obrażeń, a nie 105 jak było, więc jeszcze mocniej was ta mina obije. No i zbuffowali, moi drodzy, C4. To jest chyba najważniejsza informacja. C4 może być ciekawsza do używania, bo przyspieszyli dosłownie wszystko, co jest związane z C4. Zwiększyli zasięg, moi drodzy, zmniejszyli opóźnienie od wybuchu i prędkość wyrzutu tej C4, także można przetestować sobie C4 teraz, może jakimś cudem wróci do mety. I chyba najważniejsza zmiana, Snapshot Grenade, czyli ten granat wykrywający, od teraz przez aż 5 sekund będzie oznaczał wroga, gdy go rozpozna, i dodatkowo zasięg działania takiego oznaczonego wroga zwiększa się z 9,5 na 15 metrów. Także to jest znaczący buff Snapshot Grenade'ów i to jest buff po to, żeby, moi drodzy, przeciwdziałać mecie na smoki, żeby te Snapshot Grenade'y były counterem na ciągle rzucane smoki. Także to jest akurat fajna zmiana, bo pomyśleli, jak tutaj powalczyć ze smokiem. Killstreaki, Mosquito Drone, moi drodzy, niezbyt jakieś, wiecie, rewolucyjne zmiany. No trochę działa gorzej, trochę lepiej, nic wielkiego. Armor Box z nerfem, bo ilość plate'ów, jakie wypadają, spada z 6 na 4 i dodatkowo zmniejszyli również cenę za tego Armor Boxa z 500 na 300. Znaczy nie Armor Boxa, tylko plate'a jednego na sklepie. Nie 500, tylko 300 dolarów. W kwestii, moi drodzy, rankedów omawiałem to wcześniej. I to jest chyba wszystko. Jeszcze sprawdzę, ale tak. To już jest wszystko w kwestii balansu broni i balansu wyposażenia. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Powiem wam, że jaja jak berety. Może do śmiechu nie powinno nam być, bo to jest naprawdę śmiechu warty balans, ale jednak balans. Więc dajcie znać, co o tym sądzicie. Ja wam dziękuję i wyczekujcie materiału z metą sezonu trzeciego po weekendzie. Do zobaczenia, subskrybujcie. Dzięki za wsparcie. Mówi Goldzor. Na razie.